Dzień dobry. Dzień dobry bardzo. Witam serdecznie w kolejnym dniu wyzwania, wyzwania czterdziestodniowego. Dziś dwudziesty pierwszy dzień dla mnie z sokiem z selera naciowego i krótką audycją na YouTubie. Aleksandra Łysy, Ola Łysy, gospodyni kanału Strefa Spokoju i Równowagi. Tak, gospodyni kanału Strefa Spokoju i Równowagi, ale dwadzieścia pięć lat doświadczenia w korporacjach, głównie na stanowiskach menedżerskich, a od trzech lat również nauczycielka, certyfikowana nauczycielka hatha jogi, ale przede wszystkim mojej <laughs> ulubionej kundalini jogi. Dlaczego to dzisiaj podkreślam? Dlatego, że chciałabym poświęcić ten odcinek, to nasze spotkanie temu, jak wygląda taka standardowa lekcja jogi kundalini. Dla osób, które jeszcze nie były, nie doświadczyły albo były, ale nie wiedziały, dlaczego coś wyglądało w taki, a nie inny sposób. No to zaczynamy. Joga Kundalini jest jedną z odmian jogi. Można spotkać się z innymi typami, tak, czy, czy podejściami do jogi typu joga Iyengara, Ashtanga yoga, Hatha yoga, yoga Nidra. Bardzo, bardzo wiele jest różnych odmian. Joga Kundalini jest w moim odczuciu, z moich doświadczeń jogą dla każdego. Każda osoba, niezależnie od wieku, od swojej kondycji fizycznej, może przyjść na zajęcia właśnie jogi Kundalini i doświadczyć, doświadczyć tego, w jaki sposób joga pozwala wpłynąć na poziom nasz, naszej energii, naszej witalności, na uregulowanie funkcjonowania układu hormonalnego, na funkcjonowanie no, całego naszego, całego naszego organizmu. Wpływa na ciało, wpływa na umysł, wpływa na naszą duszę i na to, jak odbieramy, czy jak radzimy sobie z naszymi emocjami. Ale jak wygląda lekcja? Tak, o tym jest ten dzisiejszy, dzisiejszy program, czyli zaczynamy standardowo lekcję jogi Kundalini od takiego dostrojenia się, dostrojenia się, z połączenia się ze swoją wewnętrzną mądrością i również stworzenia wokół siebie takiej, takiej warstwy, można powiedzieć, ochronnej, czyli zaczynamy od zaśpiewania, zaintonowania dwóch mantr, które mają za zadanie właśnie połączyć nas ze sobą, z tą wiedzą, bardziej mądrością, i, i tym wszystkim, co czujemy, kim jesteśmy i jak, jak nas prowadzi nasze, nasze życie. Po zaintonowaniu tych mantr na początku przechodzimy do rozgrzewki. Czasami ta rozgrzewka jest dłuższa, czasami jest krótsza, czasami jej nie ma. Czyli nie jest to taki punkt, który zawsze za każdym razem musi się pojawić. Zależy to wszystko od tego, jaki będziemy zestaw robić dalej na naszych zajęciach, dlatego że jeżeli ten zestaw jest bardziej taki, można powiedzieć, fizyczny, porusza, jest dłuższy, ma, ma jakiś czas swojego funkcjonowania, no to wtedy tą rozgrzewkę wystarczy zrobić krótszą albo można z niej zrezygnować. Natomiast jeżeli ten zestaw jest taki bardziej spokojny, medytacyjny, nie porusza wszystkich, wszystkich części naszego ciała, to wtedy dobrze jest i często nauczyciele wprowadzają właśnie rozgrzewkę, żeby przygotować, przygotować ciało do tego, co będzie się działo później. A później jest właśnie ta część już taka główna i na zajęciach jogi Kundalini robimy tak zwane kryje. Tak? Kryja to jest właśnie zestaw asan, czyli pozycji ciała, zestaw mudr, czyli ustawień palców w pewien sposób, dłoni w jakiś konkretny sposób, które to ustawienie dłoni powoduje specyficzny przepływ energii w naszym ciele. Również w czasie takiej kryi może się pojawić, a na pewno się pojawi, bo oddech jest podstawą, jest w ogóle tak, bez oddechu ani rusz. Natomiast świadomy oddech prowadzony w pewien konkretny sposób może, może być elementem właśnie każdej, każdej czy, czy wybranej kryi. I po tym zestawie takim podstawowym, <laughs> po, po, po kryi konkretnej, na konkretny cel, o tym jeszcze powiem później, przechodzimy do relaksacji. Relaksacja jest elementem obowiązkowym na każdych zajęciach jogi Kundalini, czyli musi być oddech bardzo świadomy i każdy nauczyciel podkreśla to, jak oddychać i mówi o tym, że można sobie odpuścić pewne asany, pewne pozycje, pewne ćwiczenia, jeżeli one w jakiś sposób sprawiają nam, nam trudność, nie są możliwe do realizacji w danym momencie, ale specyfika i świadomość oddechu jest bardzo, bardzo ważna i relaksacja, <laughs> odprężenie, zintegrowanie tego wszystkiego, co zadziało się w czasie rozgrzewki i w czasie tej kryi podstawowej, to jest taki must have, tak? To jest coś, co musi faktycznie pojawić się na każdych, każdych zajęciach, na każdej lekcji, niezależnie od tego, ile ta lekcja trwa.
I tak samo ta relaksacja może być robiona bardzo króciutko, tylko żeby faktycznie coś się zadziało, żeby, żeby to się zintegrowało w naszym ciele, co zrobiliśmy, żeby wyrównać być może oddech, który gdzieś tam w pewnym momencie się, się zmienił. No i po tym relaksie, dłuższym czy krótszym, przechodzimy do medytacji. Bardzo często właśnie na zakończenie zajęć jogi Kundalini, praktycznie zawsze robimy w dłuższym czy w krótszym wymiarze czasowym również, również medytacje. I te medytacje mogą być związane właśnie z jakąś techniką oddechową, czyli jakąś pranayamą. Te medytacje mogą być po prostu związane z siedzeniem, utrzymywaniem ułożenia dłoni w jakiś specyficzny sposób. Mogą być powiązane z utrzymywaniem koncentracji na jakimś wyznaczonym punkcie lub obiekcie, ale również w jodze Kundalini wykorzystujemy mantry i intonujemy albo słuchamy mantr i w ten sposób medytujemy i pozwalamy naszemu umysłowi w jakiś sposób odpocząć i potraf-, również możemy w tym momencie bardziej dotrzeć do naszej podświadomości, czy oczyścić podświadomość z tych schematów, programów, które nam nie służą. Kończymy zajęcia jogi Kundalini zaśpiewaniem mantry końcowej, która ma nas ugruntować jeszcze w naszej autentyczności, w naszej prawdzie, w tym, żebyśmy mieli odwagę do bycia sobą i odnaleźli, odnaleźli kontakt z tym, z tą swoją autentycznością. Jest to mantra Sat Nam, czyli właśnie to, że prawda jest naszym imieniem, jesteśmy autentyczne, jesteśmy autentyczni. Tak wyglądają zajęcia. No i co, jest się czego bać? <laughs> Myślę, że nie. Myślę, że warto jest spróbować, dać sobie, dać sobie szansę na to, żeby właśnie doświadczyć, zobaczyć, jak to na nas działa. I też zachęcam do tego, że jeżeli ktoś był na zajęciach i coś mu się nie spodobało albo, albo źle się potem czuł, żeby też nie skreślać takiego doświadczenia i nie, nie wydawać osądów i wyroków, że to nie są zajęcia dla mnie, tylko po jakimś czasie spróbować jeszcze raz, może pójść do innego nauczyciela, bo to, co zawsze podkreślam, każdy nauczyciel wnosi również swoją, swoją energię, swoją osobowość, swoje doświadczenie do każdej praktyki i niezależnie od tego, że będziecie na zajęciach robić ten sam zestaw ćwiczeń, tą samą kryję, to energia może być całkowicie inna, bo to jest energia właśnie nauczyciela, energia konkretnej grupy, no i wasze samopoczucie, wasz poziom przygotowania, czy wasza wibracja w danym dniu.
żeby te wibracje w naszym ciele się dostroiły, żeby one faktycznie były takie, że nas tak to życie nie, nie wyrzuca, że tak powiem, i nie szarpie nami tak bardzo, jak, jak to się często zdarza, no to musimy dbać o ten swój poziom energii, musimy dbać o równowagę ciała, umysłu i naszej duszy. Musimy pracować świadomie ze sobą, obserwować siebie, no i wtedy, wtedy to życie płynie <laughs> nam tak, tak naprawdę inaczej. Nie mówię, że jest lepiej, tak, bo wyzwania i różne trudne sytuacje będą się oczywiście zawsze pojawiać, bo na tym polega życie, że jest ta sinusoida, tylko ważne, żeby to nie było tak, że raz jesteśmy w wielkim entuzjazmie, a potem spadamy na kompletne dno, tylko właśnie dzięki zajęciom jogi Kundalini ona po pewnym czasie zaczyna być inna, tak? Zaczyna być bardziej taka wypłaszczona i owszem, jest fajnie, tak czujemy, że, że jesteśmy na swoim, na swoim szczycie, potem coś się zdarza i gdzieś schodzimy troszeczkę niżej, ale już nie ma takich po prostu takich dużych wahań, wahań w, i potrafimy wykorzystywać i płynąć z tym, co jest na górze, a jakby też przeżyć i, i skorzystać i wykorzystać ten czas, kiedy, kiedy jest trudniej, kiedy coś się pojawia w naszym życiu, które nie, kiedy nie układa nam się tak, jakbyśmy chcieli. Także tak pokrótce, pokrótce wygląda właśnie lekcja jogi Kundalini. No czas mi już tutaj <laughs> niemiłosiernie ubiegł, przebiegł i, i minął. Zakładany około jedenastu minut, tak więc jutro wrócę jeszcze do tematu i zgodnie z obietnicą powiem troszeczkę więcej o tych zestawach, tak, o tych kryjach, jakie one mogą być, na jaki cel, dlaczego tak, a nie inaczej wyglądają, czego tam się można spodziewać i również jak sobie radzić, jeżeli mamy pewne dolegliwości czy jakieś ograniczenia, które, które powodują, że nie wszystko jesteśmy w stanie zrobić. Pamiętajcie tylko o tym, że joga to nie gimnastyka, joga to nie akrobatyka, także takich rzeczy na pewno nie spodziewajcie się na zajęciach u mnie, na zajęciach jogi Kundalini. Tutaj chodzi o to, żeby poczuć siebie, nawiązać kontakt ze swoim ciałem, uszanować je, zaakceptować to, co jest i pracować nad tym w spokoju, w ciszy, z cierpliwością, aby czuć się w tym, jak jesteśmy, jak się mamy, jak najlepiej i wrócić do poziomu równowagi, homeostazy i takiego dobrostanu. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za uwagę, za dzisiejsze spotkanie, za wysłuchanie. Jeżeli było to dla Ciebie, dla Was ciekawe, bardzo proszę o subskrypcję, o lajka, <laughs> o kciuk w górę, żeby, żeby dodać mi również odwagi do kontynuacji tych spotkań.
I do zobaczenia niebawem. Pozdrawiam serdecznie i życzę wszystkiego, co najlepsze. Do zobaczenia.